Witam wszystkich. Właśnie przyjechałem nad wodę. Przyjechałem nad jezioro Orle. Mamy połowę marca, jest godzina 12, mamy fajne słońce. No i rozstawiam się <clears throat> już w tym miejscu. Woda trochę zeszła i będę tutaj sobie punktował. <clears throat> Równomiernie przyjechał Piotr z Sebastianem i też będą tutaj gdzieś łowić. Będą wywozić zestawy i będziemy razem działać. No i mamy zamiar siedzieć tak do ciemnego, zobaczymy, dlatego sobie ładuję tą słoneczną lampkę. Także tak to wygląda, skuter tutaj stoi, tutaj się rozstawiam zaraz. No i Wam życzę miłego oglądania. Mamy trochę zielska, które się odrywa i pewnie na żyłkach będzie dużo tego. Ale zobaczymy. Jedną wędkę mam już rozstawioną, drugą z prawej strony będę rozstawiał. Piotr będzie wrzucał tu z prawej strony. Ty na dole tutaj będziesz rozstawiał, tak?
No, jedną wywożę, a drugą wrzucam, nie?
No, też nagrywasz.
I tam na prawo, nie? O, i tu już też sobie szykuję statyw, żeby nagrać, jak się postawię, nie?
No i elegancko. Twój tata będzie z lewej strony łowił, nie? Ta pogoda jest spoko. Mamy zamiar siedzieć chyba do wieczora. No ja raczej do wieczora będę siedział. A wy, Piotr?
Nie wiem, zależy od ojca, do którego będzie chciał siedzieć.
No jo, dobrze.
Chyba że później po mnie przyjedzie.
No to spoko. Lewa wędka przerzucona, prawa wcześniej przerzucona. Piotr ma wrzucone z ręki jedną, a drugą będzie wywoził na grubo. No i co, zaraz czas się rozstawiać. Seba też tam montuje zestawy i będzie rzucał. Idę rozstawiać krzesło i napiję się kawy. Piotr będzie na drugim zestawie wywoził podwójnego dumbbellsa. Robaków nie dajesz, nie?
Nie, robaków nie.
Tutaj jest zapach morwa. To jest na słodko chyba jakoś, nie?
Ten na słodko, no. A to czosnek, znaczy takie śmierdzące, nie?
A to jest czosnek. Czyli taki bałwanek z dwóch dumbbellsów. Bez robaków takie coś będzie wywoził. Łódką zanętową. A Sebastian montuje zestawy. Zmieniłeś haczyki?
Tak, na nowo, no.
Na te, co pokazywałeś te.
Tak, to jest nałożone, zobacz. Jest ten mały.
Sebastian założył haczyki nowe. Nie wiem, czy to będzie widać.
Dwunastka taka mała dosyć, nie?
To jest dwunastka, no.
No ale sprawdzimy.
Spoko.
Czy są dobre, nie?
Trzeba kombinować, nie? Czas na kawę. I zaraz ostatnią wędkę będziemy wywozić z Piotrem łódką zanętową na dwa dumbbellsy. I zobaczymy, co się będzie działo. A więc coś takiego Piotr będzie wywoził. Koszyk, dwa dumbbellsy na włosie i tak to będzie wyglądało. Idę na statyw postawić telefon i będziemy z tym działać jakoś. Nie wiem, czy to będzie tak widać.
A więc jeden zestaw wywieziony, to znaczy już drugi, ale jeden wyrzucony był z ręki u Piotra, a drugi właśnie wywieziony. Seba, ty będziesz chciał wywieziony mieć zestaw, tak?
Tak, tak nie tak, no.
Ale z jakiej strony, lewa czy prawa?
Lewej.
Lewej, no. Spoko. Także Seba będzie wywoził też sobie zestaw, Piotr mu wywiezie.
Po to.
Czas na kawę. Wywozicie? Za kiedy?
Proszę, tak za 10 minut.
Tak?
Tak.
Pierw trzeba się napić.
No właśnie, ty masz energetyka, co?
No właśnie otwieram go, zobacz. Zabrałem mu.
Tacy to pożyje.
On nie może mało lat pić energii, to wiesz.
<laughs> Tacy to pożyje.
Za duże ciśnienie będzie mu walić.
Dobra. Dobra, masz mniejszego łyka, nie?
<laughs> Działamy, działamy. Piotr też nagrywa. No i nic, trzeba przerzucić w końcu wędkę. Zazwyczaj częściej przerzucam wędki, ale kurczę, nie chce mi się. Przez to słońce człowiek się rozleniwił i tak fajnie się siedzi. Ale będę rzucał dwie wędki.
Nie nagrałeś mojej wywózki.
No nie nagrałem twojej wywózki, bo tu z panem...
Pani daleko wywiezione, tam na korzeń.
No właśnie widziałem, z panem rozmawiałem.
Będą ryby.
Z panem rozmawiałem, to nawet nie nagrałem, nie zdążyłem. Mamy zaraz 14. Przerzuciłem jedną wędkę i drugą wędkę. Piotr na razie nie przerzuca. Seba jakiś czas temu wywoził jeden zestaw, drugi wrzucał z ręki. No i co? Trzeba iść do góry, napić się wody, może coś zjeść. Pogoda dopisuje, także siedzimy.
A tu idzie za tym
U Seby jakieś branie. Nie ma... Aha, na sygnalizatorze masz? Tak.
Nie, nie ma.
Ale nie masz włączone, tak? Na tej prawej wędce było branie.
Tak, to prawo, no.
Jakieś branie u Seby było.
To jest ten mały haczyk i z ręki wrzucony, nie? Nie, bo wywózka jest
Z lewej strony, nie?
Kulka żółta, nie? Ode mnie, nie?
Tak, żółta kulka, no. Ale było branie, widziałeś, dwa razy ładnie gięło.
Jo.
Fajnie, chociaż coś się zaczęło dziać, nie?
Tak lubię na szczytówki patrzeć, nie? Na ten.
Ja było pewnie.
Mamy zaraz 15, przerzucam wędki. Piotr też będzie przerzucał. Seba, będziesz przerzucał?
Tak, za chwilę też, no.
Też jedną, nie? Także tak to wygląda, będziemy działać. Na razie nic się nie dzieje. Jedno branie było u Seby, ale nie poprawiło nic. No i dwie wędki przerzucone. Piotr jedną przerzucił, tą co wywoził nie rusza jej w ogóle. Seba też przerzucił jedną wędkę, bo drugą ma też wywiezione. I trzeba usiąść. Mamy po 16. Przerzuciłem znowu dwa zestawy. Seba też przerzuca zestaw jeden, a Piotr wyrzuciłeś teraz też, nie? Jeden zestaw też przerzucił. Także tak to wygląda, słońce zachodzi. Pomału siedzimy i działamy, czekamy.
Ale pogoda jest piękna.
Pogoda jest piękna.
Nie patrz.
Seba wyrzuca
No i ona się.
zestaw na krzyż? Nie. Mamy po 16. Wojtek nas odwiedził. Siema Wojtek.
Siema.
I tak sobie rozmawiamy. Póki co, mówię, pogoda się fajnie trzyma, ale ryby nie chcą współpracować. Ale coś teraz częściej przerzucamy przynajmniej, nie? Mamy 17:17. Wojtek był u nas pogadać. Chwilkę jedzie do domu i za chwilę będziemy przerzucać znowu wędki. Seba już przerzuca i ja jakieś 10 minut i też przerzucam wędki. Piotr też, tak?
Ja będę wywoził teraz. Grubo.
Będziesz wywoził ten drugi raz.
Tą znam metodę, co mam, nie? Na jedną kulkę.
No.
To po prostu grubo tam zanęcę i zostawię, nie?
Aha. Czyli ten gruby zestaw zostawiasz, a ten donęcasz i wywozisz.
Ta, a ten na metodę donęcam ją i zostawiam.
No i słoneczko ładnie zachodzi. Troszeczkę chłodniej się zrobiło. Seba przerzuca zestaw.
I Piotr będzie wywoził ten drugi zestaw. Nie będzie rzucał go.
Ja lubię takie kulasy.
Podnęcasz tym, nie?
Jo, trochę tego wsypię, trochę kukurydzy i zostawię, nie?
Spoko. No teraz jak się ściemni, zobaczymy, może coś uderzy, nie?
No oby.
W końcu. Także wywozimy Piotra zestaw. Mamy godzinę za 15 szóstą. Trochę się ochłodziło. Trochę bardziej się poubieraliśmy. <laughs>
I tak jest fajnie.
I tak jest fajnie, nie? Nie ma takiej aż tragedii. I tak sobie siedzimy i czekamy. No na razie mówię, bez jakichkolwiek brań. Na 6 wędek jest bubel. Ale może jak się ściemni od tej nagrzanej wody, dzisiaj słońce trochę przywaliło. Kolejny dzień pod rząd, może coś z wieczora ruszy. Także będziemy siedzieć z nadzieją, jak zwykle. Mamy godzinę 18:27. Piotr z Sebą musieli jechać do domu, a ja sobie zostanę tak wstępnie do 20. Do 21 może. Zobaczę, może coś teraz się ściemniło, to powinno coś ruszyć, chociaż jakieś branie, ale zobaczymy. Lampkę mam postawioną tam u góry, żeby świeciła w razie czego chociaż trochę. Czołówkę mam na głowie, zgaszę ją. No jest ciemniej, no ale tutaj w miarę jako tako, no będzie ciężko chociaż. Może za daleko mam tą lampkę, ale nic, przerzucam wędki. No i przerzuciłem prawą wędkę i ją trochę przestawiłem na prawo, tu gdzie miał Piotr wcześniej. Tą lewą zostawię z lewej strony całkiem. I tą lewą będę musiał też przerzucić. A więc wędki mam przerzucone. Poszerzyłem sobie stanowisko. Na prawo dałem trochę bardziej tą jedną wędkę. Lampa zamontowana. Krzesło sobie tutaj naprzeciwko wędek przestawiłem. I trzeba napić się kawy. Ogniska nie będę robił. Jest dosyć ciepło.
Posiedzę tak do tej 21. Maksymalnie, jak się nic nie wydarzy. Chyba że coś zatrybi, to może i dłużej posiedzę. Zjem kanapkę. Kawę się napiję i trzeba czekać. Mamy za 20 20. Na lewej wędce coś mi fajnie poleciało. <clears throat> Zbiegłem, zostawiło i za chwilę na drugiej wędce. Nie wiem, czy to coś nie przepływało, ale raczej nie. Zobaczymy. A chyba że nie toperze, ale nie wiem. Ładnie tutaj szarpnęło, kurde. Prawej wędki nie ruszam. Tu prawdopodobnie mógł być nietoperz, bo jak zaświeciłem, to był nietoperz. Mamy około 21, za 10 21, nic się nie zadziało konkretnie. U Seby jakieś wcześniej branie było, ale nic nie poprawiło. U Piotra nic. No dzisiaj był taki dzień, a wydawało się tak fajnie, że nagrzana woda i ta ryba powinna się bardziej budzić. No ale i tak fajnie spędzony czas. Pogodę się wykorzystało. Jedną wędkę spakowałem, drugą zaraz zawijam, także z tego miejsca będę się z Wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.